Biuro Kadr zatrudnia pracowników starostwa, zajmuje się dokumentami pracowniczymi osób zatrudnionych w starostwie, kierowaniem pracowników starostwa na badania kontrolne w medycynie pracy, załatwianiem spraw związanych z ZUS pracowników starostwa i ich rodzin, na przykład sprawy chorobowe, prowadzeniem spraw dotyczących rent i emerytur pracowników starostwa, czuwaniem nad czasem pracy pracowników starostwa, sprawdzaniem obecności i wyjaśnianiem przyczyn nieobecności pracowników starostwa, prowadzeniem dokumentów dotyczących przyjmowania osób bezrobotnych na staż w starostwie.
Materiał powstał i został sfinansowany w ramach przedsięwzięcia grantowego Poprawa dostępności Starostwa Powiatowego w Wodzisławiu Śląskim, wdrażanego przez Powiat Wodzisławski w ramach projektu Dostępny Samorząd Granty, realizowanego przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.